Zenek Martyniuk mówi o synu i świętach. Takie jest oczekiwanie ojca. Zbliża się Boże Narodzenie. Magia świąt i miła atmosfera sprawiają, że nawet najwięksi wrogowie zakopują topór wojenny. Zenek Martyniuk nie ukrywa, że liczy na pojednanie ze swoim synem, Danielem. Jego słowa mogą zaskoczyć. pierwszego grudnia syn Zenka Martyniuka rozpętał w sieci burzę, zamieszczając nagranie, w którym w ostrych słowach zwraca się do swojego ojca. Zarzucił mu, że bardziej dba o swoich znajomych niż o własne dziecko. Do sprawy szybko odniosły się mama Daniela i żona Zenka, Danuta Martyniuk. Jego matka nie mogła znieść gorzkich słów wypowiedzianych przez Daniela. Nazwała go narkomanem i ćpunem. Jestem pewna, że gdy nagrywał ten film, był naćpany. To jest człowiek uzależniony, ja od dawna namawiam go, by poszedł na terapię, lub do jakiegoś ośrodka odwykowego. Cały czas mu o tym mówię. Już wcześniej załatwiłam mu dwa ośrodki. Jeden pod Warszawą, drugi na Mazurach. Nawet do jednego wpłaciłam zaliczkę sześć tysięcy, ale nie pojechał i pieniądze przepadły. Nie spróbował leczenia, mówiła w rozmowie z Faktem zdenerwowana Danuta Martyniuk. Kilka dni później okazało się, że sprawcą całego zamieszania jest Skolim. Jak podawał portal Shownews, Daniel Martyniuk ma być zazdrosny o wykonawcę, który współpracuje z jego ojcem przy programie Disco Star. Zenek Martyniuk pogodzi się ze swoim synem podczas świąt? Wszystko wskazuje na to, że Zenon Martyniuk nie chce chować urazy do Daniela. Muzyk w rozmowie z serwisem Pudelek zdradził, jak będą wyglądały ich tegoroczne święta. Gwiazdor liczy na to, że połamie się opłatkiem ze swoim synem. Na pewno będą rodzinne jak zawsze. Nie znam szczegółów, ale raczej w domu, jak zwykle. Pewnie żona wyprawi jak zawsze. Jak to mówię, czas pokaże. Oby śnieg spadł, to będzie klimat bardziej świąteczny. Myślę, że będzie okazja, by się połamać opłatkiem z synem. Tego sobie życzę, powiedział Zenek.